Jeszcze tak przed obejrzeniem tego filmu zaznaczam, dzisiejszy vlog momentami może być troszeczkę nudny. Z góry wielkie sorry, ale w 2 godziny ciężko nagrać dobry materiał. A teraz zapraszam was do oglądania. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu i jeszcze się nie zanudziłeś na śmierć, zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisz w komentarzu Syberia, a ja przypnę ci serduszko. Siemano, witamy w Toruniu na skateparku. Spontaniczny trip, jesteśmy dzisiaj godzina 16 w środę. No i tam jest skatepark i zaraz idziemy.
Przyda się. Nie? Jak taki
Więc jak widzicie, tutaj mamy skatepark. Ostatni raz tu w sumie byłem, nie wiem, z pół roku temu, coś takiego. Mamy park, a tam jest nowo wybudowany pump track, gdzie oczywiście zaraz pojeździmy. Więc normalnie. Tu mamy skate. Siema. Kozak. Siema. Dobra, więc jak widzicie, właśnie jesteśmy na tym skateparku już w Toruniu. I w tym momencie sobie już chwilę pojeździliśmy z chłopakami. A teraz będziemy coś nagrywali z pewnością. No ogólnie zrobili tutaj również nowego pump tracka. Tutaj możecie go zobaczyć. No fajna sprawa w sumie i dobrze, że się Toruń rozrasta. Lipa z lampami, bo są tylko tutaj dwie takie. Dlatego nie pojeździmy pewnie do ciemności, lecz spróbujemy w sumie ogólnie tak pośmigać. No teraz jakieś klipy.
I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on my tab. 12 o'clock and I'm fucked up. Oh damn, I'm smashed. I got fine woman and fine drinks, and I'm trying to make the shit last. It's Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Let me get it on a Friday.
Thank God, little homie, it's Friday.
Co to było?
Yeah. I got to the club and it's turned the fuck up and it's hot as a sauna. What a surprise. Look at that girl. Damn, she thinks she's hot as Rihanna. She thinks she's a young Madonna. I'll give that 7 or 8 of the best. 9 if I'm staring down straight at your chest.
Co?
Bark mi wyskoczył, ale to standard.
Jak ci wyskoczył?
GG!
Dobra, ej, rozejść się stąd.
GG! Wywaliłem się.
Rozejść się stąd, ludzie!
Ja pozdrawiam YouTube'a i kanał Matt Czerwiński i chcę, żebyście zasubskrybowali mój kanał.
Kozacko.
Piotrek Ramplewicz.
Kozak.
Ja pozdrawiam rodziców i kanał Matt Czerwiński.
Kozak.
Pozdrawiam rodziców i psa.
Kozacko.
Pozdrawiam psa i piątą A.
Kozak. Chcesz kogoś?
Pozdrawiam rodziców, Mateusz Lewandowski, czwartą D.
Kozacko.
On pozdrowił piątą A, a ja jestem z piątej A. Też pozdrawiam piątą A.
Kozacko. Chcecie kogoś pozdrowić? Scoot Family?
Ja serdecznie zapraszam na kanał Scoot Family CT i Instagrama.
Tak?
Mogę skoczyć boksa.
Polecam!
Pewnie. To dawaj.
To wszystkie skoki.
Ojo!
A teraz ja tak spróbuję.
Kozak.
Nauczyłem się z powrotem triczka.
A jaki jest twój kanał?
Scoot Family CT.
Codziennie wstawiacie filmy?
Nie codziennie, jak nagramy, to wstawiamy.
A kiedy następny film?
<laughs> Mieliśmy dzisiaj nagrywać, a mi się rozładował sprzęt do nagrywania, tak, dokładnie.
Aparat.
No. Nie wiem, kiedy nagramy.
Dawaj jeszcze jakieś bangery.
Bo już.
Dawaj jeszcze jakieś bangery. Dobra?
Dobra.
Yo.
Syberia? Zapraszam cię do triku. Spokojnie.
Bar twista sobie.
Dobra.
Będziesz na vlogu!
Rura w górę.
Wow!
Jo.
Jaki pojeb.
Fajne. Fajne, fajne. Dzięki.
Dziękuję, dziękuję.
No pozdrów jak kiedyś.
Widzicie?
Ze starych dobrych
Hulajnogi.
Ja pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moich wszystkich fanów,
czasów.
Paweł, chodź, jak na vlogu SCOOTIVE, jak na vlogu SCOOTIVE, Paweł.
czyli tylko go.
Ja pozdrawiam mamę i tatę.
I rodziców.
Psa też, ale psa nie mam, ale go pozdrawiam.
No Syberia, powiedz coś.
To mojego psa pozdrów.
Dlaczego pozdrawiasz coś, czego nie masz?
Czemu nie?
A mojego psa pozdrawia. Ja mam
Kozak.
Tego, co się
słodkiego pieska, fajny jest.
Hulajnogi.
Nawet nie pytajcie, co ja tutaj robiłem. Jeżeli widzisz ten Instagram tutaj, wbij na niego i jeżeli jesteś ładną dziewczyną, napisz DM-a do tego oto pana. Digger szuka laseczki. Wiek plus minus od...
Ale jak ładny. Kurwa, bo ja się skupiłem na nim, wiesz?
Wiek plus minus od 18 do 13.
Nie, nie, do 30.
Do 30. <laughs> To już, żeby wiesz, na przyszłość.
Zrobisz mi zdjęcie?
Zrobię ci zdjęcie. Dawaj. Yo. Dawaj.
A! Dziękujemy bardzo za oglądanie vloga Mata Czerwińskiego. Pozdrawiam.
Mamy tatę i
Wpadnijcie na nasz kanał.
Pozdrawiam.
Na nasz kanał.
Tak, wpadnijcie na nasz kanał. Tak.
Mamy tatę i rodziców.
Dobra.
Pozdrawiam wszystkich ze Scoot Family, nawet tych, co tu nie ma.
A grubego nie pozdrawiam.
Tego nie pozdrawiam, kolegi.
Bo krzyknął, że wyśmienicie mi torty.
Na mój kanał też mogę.
Sobie lepiej.
Dobra, także widzimy się w następnym odcinku.
Zostawcie łapkę w górę.
Suba na kanale Mata.
No i skomentujcie, nie? I zapraszamy do nas też.
I jeszcze dzwoneczek.
Jeszcze dzwoneczek jest bardzo ważny. Tak.
Kozak. Elo.
Do widzenia.
Tak bardzo ściągnięto od defa.